Idę mu zrobić RDM-a.
Olbrzym idzie. Oj, przepraszam.
Patrz.
Nie wiedziałem, że wyjmie kosę od razu.
I ona sobie siedzi i słucha sobie Koko Boxdela? Dobra, niech ktoś zrobi shota i wyśle Mamonowi, nie? Ja teraz powiem tak. Brak szacunku do drugiej osoby. Po prostu. Kurki brak szacunku to jest. I tyle, po prostu. To jest kurki brak szacunku. No tak nie wiem, daję pół godziny Mamonowi na to, żeby zadać duo, bo nie wiem. A co się w ogóle stało? Nie kumam, co się stało w ogóle. Wstałem rano, normalnie był tytuł normalny. Odpalam streama i nagle nie ma challenge'u.
Nie ma tego duo wypi***ć, kurwa.
No trudno, no, nie będę się prosił, no trudno. Happens. Tylko Mamonowi powiem to.
Odpuścisz, nie odpuścisz, kluski, nie kluski. Za bardzo się przejmujesz tym, co było, wiesz, i tym, co będzie też. Jest takie przysłowie. Wczoraj to już historia, jutro to tajemnica, ale dzisiaj to dar losu. A dary są po to, żeby się nimi cieszyć.
Challenge zawieszony, bo Mammon się zdenerwował na coś, o coś, nie wiem. No wkurzył się, no bo nie wiem, no. Nawet jakby się świat walił i palił, no to ja bym challenge dograł, przede wszystkim mu nie dogryzam i tak dalej. On nie ma dobrej zabawy, no okej, kumam, no. Po prostu Mammon odkrył, że na GTA ma mniej więcej tyle samo widzów, co na LoLu, na challenge'u i on tego LoLu już nie potrzebuje, bo tam się nie denerwuje i tak dalej, okej, spoko. Ale tu chodzi o jakiś taki szacunek, kurwa. Ja go traktuję fair, w porządku, a on dupy. I ma emotę only yellow, no. Idę mu zrobić RDM-a i go opier... nie?
Ja kolejka o 10:30 na paczkach zapierdam. Tak, siedziałem, jestem charakterny, rozjebałem swoich kumpli, ale to było charakterne rozjebanie. Jestem Masza, Pasza, Masa, Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa, polski gangster i przestępca zajmujący się w latach 90. wysoką pozycję w gangu pruszkowskim. La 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 li. La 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 la. La la la, olbrzym idzie. Oj, przepraszam.
Ty kurwa jesteś jakiś p***ny kur...
Co kur... Przez przypadek wjechałem, mówię. Przez przypadek wjechałem.
Patrz.
Ty kondonie jeba... Oszukałeś 40 milionów Polaków, kur...
Zamknij pi...
Nie wiedziałem, że wyjmie kosę od razu, no ja nie robię RDM-ów. Profit, Olixen, już pod sklep tutaj. Profit, Olixen. Profit ma bana? Za co?
Uchim szanowny panie Kamilu, twój kolega, z którym jesteś umówiony na challenge, na ciebie oczekuje, a nie dałeś mu znaku życia, może mu odpiszesz 5 złotych.
Kurwa się wyjebał.
Ja mu napisałem, że nie gram, mordo, no.
No ale to ale napisał mi o 10:09, kurwa nie gra.
Przepraszam cię, że cię zawiodłem, ale ja nie gram. Nie gram i tak samo zaraz stream wyłączę i streama też dzisiaj nie będziecie mieli. Nie mówię ci się kurwa, to wypierdolcie.
Dobra, już. Ale co się stało w ogóle, no?
I tyle. To jest aż niesamowite, żeby człowiek nie mógł mieć jednego dnia spokoju przez 7 lat.
Zmiana...
Jesteście kurwa naprawdę niedopierdoleni.
Dobra. Zmiana teraz.
Naprawdę nie wiem, jak musicie mieć ciężko w życiu, ale to kurwa, się będziecie pruć do ludzi przez internet, to nic wam nie zmieni tego jak coś. To jakiś kurwa.
Zaraz for you i McDouble'a, bo mi pojedzie.
Nie wiem, kurwa, jeszcze strasznie głodny jestem.
Ej, jak kliknę E, nie, to wtedy tracę EQ czy nie? Bo kiedyś tak było, a teraz to nie wiem. Przyjedź już po mnie, błagam!
Zrobił Batmana, mordo, wjeżdżasz na to i ci winda na dół zabiera i jest jakaś ukryta misja.
Błagam, bo stracę machetę! Stracę machetę! Pokaż mapę, jestem blisko, no obok komendy, no!
Beka, jakby to było NPC nowy.
O, proszę, pomocy, pomocy!
Kurwa.
No, proszę,
No po chuj by to otwarte tu było.
Jest!
Sens.
A panu co?
Zostałem zanożowany.
Tak zanonowany.
No zanożowany, blondyn taki. Kutą? Kutą? Jednak kutą. <laughs> Nie głęboka. <laughs> Nie krwawi. Proszę do szpitala szybko.
Dobra, ja ten, nałożę opatrunki na tą ranę i jedziemy na szpital.
O. Blondyn zaatakował mnie nożem, cały czas mówił coś o gównie.
O gównie?
O gównie cały czas coś mówił. Blondyn taki, w okularkach. Michał Diabeł.
Michał Diabeł?
A jest jakiś medyk, czy trzeba u tego pana Stasia?
Trzeba panu, nie ma medyków.
Dobra.
Masz siano ci dać.
Mam, a możesz dać, możesz dać.
Dobra. <laughs> To jestem biedny, ale po prostu jak ktoś potrzebuje, to daję.
No to ja potrzebowałem. A masz kanapkę? O, ej, dostały nerfa chyba paczkowozy, mi się wydaje. Tak wolno jeździ. Potrzebuję karty Steam, jesteś na serwerze? No on wyszedł.
Elo.
Skończył streama. Ja nie wiem. Przekaz do Amona od mistrza Ugłeja jeszcze raz obejrzymy.
Odpuścisz, nie odpuścisz. Kluski, nie kluski. Za bardzo się przejmujesz tym, co było, wiesz? I tym, co będzie też.
Napiszę do Mamona tak. Fest nie fajnie. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie już o szacunek. Szacunek do drugiej osoby, jej czasu. Mogę stary, bo jadę do babci na urodziny. A. Nie, bo co się stało? Mi się wydaje i Mamon tego nie powie jak coś. Bo Mamon jak idzie offline, włącza komputer, to się robi niedostępny na Discordzie, a on całą noc człowieku do drugiej kurwa nie przeszkadza. Mi się wydaje, że on nie spał. Patrzcie, w ogóle kupiłem sobie bolero. Kupiłem bolero.
I wiecie co? Fest niedobre, nie? Fest niedobre. Nie spał jak coś, mam screen jakby u innej streamerki, dzisiaj mogę ci podlinkować. No to daj. Przeproś Mamona, Gębicz, przepraszam Mamona. Nie wiem jak pograć z challenge Lola, no ja się na challenge z Rybsonem mówiłem, a tu muszę grać do Mastera idziemy, ciekawe czy to się uda, ta, codziennie po RP jestem, jeśli powiem wszyscy, bo jestem zamulony, krosuje się dużo, w chuj pomaga. To, że będziesz codziennie grać z innym streamerem i statystycznie coraz więcej widzów nowych wtedy jest. Ja ze dwóch lurk na chwilę, bo muszę w Tarkowie z streamkami zrobić. Ej, może przed z Bisto czy chce duo? Ono intuje gier w sumie, dobra. Leku jest u babki na urodzinach, mi się przypomniało, bo Leku wczoraj pierdolił o tym, że do babki na urodziny jedzie i że diety nie ma. Ale się to w***łem, nie? W sensie, nie powiem, że się nie spodziewałem, bo się spodziewałem, ale tak. Nie zgodzisz się jutro, jakby zmienił zdanie, zgodzę się, pewnie się zgodzę. Ja jestem łajzą. Nie, tak teraz sobie myślisz, dobrze, że mnie zanożował jak coś, dobrze, że mnie zanożował. Jakby on mnie, jakbym ja go zanożował, to by była tragedia. To tragedia była. Rel należało mi się. Ma ona czarny ekranie po GTRP. No to niech se gra, no. No, woli se grać, niech se gra. To spodziewałem się, że tak się też skończy. Nie, no ja nie, bo ja tak wychodziłem z założenia, że Mamon, szanujemy się z Mamonem, wiesz co chodzi? Dlaczego rozpocząłeś dramę, jak nawet jeszcze widzę nie wstali? Dlaczego rozpocząłem dramę, zanim w ogóle ja wstałem? To jest mocne. Ja rozpętałem dramę, zanim wstałem. Wyromit, o Jezu, nie, nie lubię.
Monte snack.
W sensie, nie że nie lubię z Wyro, ale ja zawsze z Wyro intuję, nie? Zawsze z Wyro intuję. Nigdy nie miałem dobrej gierki ze Zwyrem, nigdy nie miałem dobrej gierki. Ani raz się nie udało zagrać dobrze. O Scripter? A Scripter nie, on tam nie jakiejś afery pedofilskiej? Cześć z Mateuszem Fischerem, a wiesz, że Mateusz Fischer jest jakiś totalnie napalonym k***em i lubi chodzić na prostytutki, i jak mu plują do buzi i tak dalej, znęcają się nad nim? To jest mocne akurat. A widzieliście, że Randombruce stracił kolejną współpracę? O tym porozmawiajmy. Zabrali mu z tym, z Bookmacherem. To już dawno nie! Nie! Jak wczoraj! Wczoraj mu zabrali. Co dia, no właśnie tego nie wiem. To już Tymiusz Zadymiarz musi powiedzieć. Randombruce miał współpracę z Bookmacherem. Ja nie wiem jak on się nazywa, jakiś taki, to jest jakiś nowy Bookmacher. Betters? Coś takiego. No już nie ma. A na pewno to nie jest stary na parę dni. Odpisał Mamon? Nie, nie odpisał mi Mamon. Mamon poszedł spać, 100%. No on stary, on nie jest co on zapytał w GTRP, czy kurwa misję robił z braciakiem. 5 lat z rzędu na Goldzie, jaka abstrakcja, że coś takiego w ogóle nigdy w życiu jak coś. I dla mnie to jest uwłaczające, naprawdę. Dla mnie to jest uwłaczające. Ale też meta jest taka kurwa niekorzystna, nie? Szczerze, aktualnie. Jakby była meta na Gravesa, to bym to dał radę. Nie, no i tak będę robił jakiś challenge teraz. Z Chinką robię na Kiku, o, to polecam. Z Chinką gramy na Kiku. Trzeba mieć bilans 1-7, ale to nie wiem, co się stało, serio, nie? Tam już jest elo diamentowe. Z Nitrem bym zagrał, też gadałem wcześniej z Nitrozyniakiem. Gdyby się mamą wykruszył. A wydaje mi się, że Sergiusz chętny by był. Z Remsułą pewnie Remek byłby chętny też, Alistarem sobie pograć. Z Lekiem mógłbym. Samemu mógłbym. Ja w relacji z Mamonem nie mam sobie nic do zarzucenia. Nic. Na Goldzie się ciężko grać, ludzie robią rzeczy, o których człowiek by nie pomyślał nigdy jak coś. I to nie jest tak, że to jest dobre, tylko po prostu ogrywają cię głupotą. Mamy też jedno konto z Irona 4. Ucieczka z piekła. Elo hell.
Wow, 5 honorków, dziękuję.
<laughs> Jezu, czemu piszecie, co masz na czole? No przestańcie, no kurwa, to jest tak stary żart już.
On ogląda film Masnego?
Dobra, proszę Państwa, zabieramy się za to. Proszę się zachowywać grzecznie, żeby nie było, że tutaj jakieś ataki haniebne.
Ale to jest serio jakaś afera.
Ale nie mogłem się już doczekać. Mówię, ach, cholera, obejrzę. Prawda jest taka, że już go obejrzałem trochę. Nawet w całości go obejrzałem, bo tak wspominałem o tym rano, że no jeżeli ktoś ma jakieś uwagi
Właśnie ja już też się nauczyłem, że filmy Masnego trzeba oglądać od razu, bo tak szybko znikają.
do mnie, to wypadałoby się przygotować, nie podchodzić do tego tak na żywo. Ale ostatecznie odsłuchałem sobie go raz.
A kim jest ten Masny? On jest z Bibrosów albo z tego drugiego?
Prawie od początku do końca byłem skupiony, chociaż nie było to łatwe.
Z Abstra.
Poniżany intelektualnie, ale no czasami takie poczucie wyższości trochę mnie bodzie. Odrobina poczucia wyższości jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Może nadinterpretuję, może niepotrzebnie.
Kurde, ja to nie wiedziałem, że Rok książkę wydał. Ale była kiedyś taka moda, że wszyscy książki wydawali. W sumie nawet Gimper wydał.
Meduza wydał nawet.
A co tutaj jest? Oni się z nas śmieją, że my się tym interesujemy. Myślę, że te śmieszki to jednak nie były
Godzinny film? A skąd on to ma? Też chcę to mieć, ej, też chcę to mieć. Ja zrobię wtedy żarcie. Ogarnij to ktoś? Ogarnij to ktoś? Siemanko.
Siemano, byku.
Ej, a ty grasz tego turnieja od Ultraligi?
Gram.
Ej, jak się nazywa twój skład?
Że nazwa teamu czy skład chcesz znać?
No nie, skład znam. A nazwa teamu?
Joker Strike.
I jesteśmy w tej samej grupie, czy nie?
Nie.
Jest.
Joker Strike 250. Może ktoś wie, o co chodzi. Pewnie wydaje mi się, że trochę osób wie.
Ja powinienem wejść do GTA, widzowie, i zadzwonić z jakiejś innej karty SIM do Mamona.
Ty jak on w GTA teraz gra?
Mi się wydaje, że gra, no.
Na off-stream?
Nie, no, don't tak. Tak mi się wydaje, no. Ale na oczy, no.
Ja tak właśnie się przebudziłem o 5 i widzę, że on gra. No i tak myślałem, że <laughs> nie, że albo zagra zmęczony parę gier, albo w ogóle.
Ale czy nie, człowieku, to... On 2 dni przychodził po 10 godzinach grania w GTA jak coś.
No wiem, wiem. Ty, high lobby pierwszy raz. Nie miałem lobby wysokiego.
Ona mi Raptory inwajdowała, nie? No nie, bo on się umówił na challenge, ale to jakby pojawiło się GTA, rozumiesz? O to chodzi, że umówiliście się na challenge, ale pojawiło się GTA i to było problemem. Jakby GTA nie było i mało dalej by w Tarkowa by inaczej w ogóle wyglądał cały świat, rozumiesz? Ale jest jak jest. Oho.
No.
Ja bym to konteścił, no.
Hituję. Hituję, hituję, hituję. Skaczę, skaczę, skaczę.
Ja... Dwójkę wbiła.
Naprawdę?
Nie.
Że ona padła, ale...
I Lulu na ciebie klika W, ale masz pasywkę. Zamienia cię w wiewiórkę czy nie?
Nie.
Zamienia cię.
Normalnie?
Zamienia cię,
Chyba zbugowane.
No właśnie też tak wydaje, że zbugowana. Widzę, mówią tak, nie, nie, tak działa.
O, mamy tak. Naszego jest z Mastera, a typ jest z Szala, co nie?
Oliwia wczoraj zrobiła five head move. Zamówiła paczek crunchy szakalaka, nie? Powiem tak, nie wiedziałem, ja dopiero ostatnio je spróbowałem. Nie wiedziałem, tak, nie wiedziałem, że są tak zajebiste, nie?
Smak Afryki?
Naprawdę, no nie wiem, czy jakieś lepsze chipsy niż te crunchy szakalaka. Niesamowity smak, naprawdę. Pożygałem się po nich. Ja tak kiedyś miałem, jak byłem mały, dostałem 10 zł do teatru w 1-3 i kupiłem sobie 8 paczek orzechowych tych sneakersów, takich kulek. Wszystkie zżygałem. W domu na szczęście. I od tamtego momentu już nie wiem.
Orzechowych rzeczy. Bo kiedyś za 10 zł człowieku ty mogłeś cały sklepik wykupić w szkole. Ej, ta zmiana co ty została, nie? Na plus, na minus?
Na plus, znaczy w sensie, bo ona była useless, ale dostała hotfixa, co nie? Wczoraj dostała hotfixa.
Okej.
Więc dostała buffy. Teraz Tristana ma na pierwszym levelu 25 range'a więcej.
Okej.
I jeszcze skaluje z range'em więcej.
No. Ja się dzisiaj zjogurciłem, przyznaję, nie? Z rana. Ja mam takie epizody w swoim życiu, że nie walę konia, nie jem mięsa świni.
Ty może?
Zależy, jak dużo oglądam jakichś takich, wiesz, foliarskich materiałów.
Jaki rekord niegrzeszenia?
O Jezus, chyba 8 dni.
Rekord? Myślałem, że tak powiesz z miesiąc czy coś.
Nie, nie stary, jak ja byłem w Korei, przez pierwszy tydzień nie waliłem konia, potem już myślałem, że Kubona w***am, serio.
<laughs>
Tak napalony byłem.
No ja z 3 tygodnie ostatnio.
3 tygodnie to dużo. No teraz w teorii zaraz jest puchar, to powinienem nie tegesić. Wiecie, że w słowniku polskim nie ma takiego słowa jak deluzja, ale wszyscy wiedzą, o co chodzi. No, problem jest taki, ja mam trzy problemy do Mamona, trzy problemy do Mamon mam. No tak, jeden jest taki, że Mamon stoi w bazie i awczy i on coś robi w tym czasie, nie wiem co. Dwa, Mamon się nie słucha. Trzy, Mamon nie pyta, co kupować, tylko ma swoją rację. Są trzy problemy do Mamona. I Motop jest totalnie broken. Opinia?
Sorry, ale tam był resp, tam były tak laski nagrzane na ciebie.
Tak? A to za tobą jest fajna też.
No. Tak?
Fajna, no.
Co gadasz? No, niezbyt.
Fajna, fajna, mi się podoba.
To zapytać się numer?
No nie teraz, no patrz, jak on wygląda. Człowiek ma jakie skrzydło ma, nie?
To są rasizm, napisał Rybson.
To.
Właśnie nie wiem, czy my, czy Koreańczycy.
Koreańczycy.
Szukam teamu, midlane 32 lata, może być druga Ultraliga, pik Diamant 2. Panowie, długość biurka to jest tak, czy tak jest długość biurka? Bo dla mnie to jest szerokość, a to jest długość. Ja jest jakiś, nie wiem, nie... Długość jest największym wymiarem. Jak? A szerokość to nie jest tak jakby, że tam gdzie są nogi, to po jednej i po drugiej stronie to nie jest szerokość? To jest trochę publika. No nie, bo się dogadać nie mogę z matką, no. Ja jej mówię, że biurko ma być długie, rozumiesz, długie. Ona mówi tak, że tam nie ma miejsca w tamtym mieszkaniu. Mówię, długie, no jak nie ma miejsca, jak długie ma być? Ona mówi, że to szerokość. Ja mówię, jak szerokość? To jest szerokość, to jest długość. Jaki ma nick? Olciak? Tak ogląda. I Random Bruce'a. Baba poszła do lasu, żeby nie wyzwać do nikogo XD. I ona sobie siedzi i słucha sobie Coco Boxdela?
No brawo!
Dwa burgery do wydania.
Good job! Good job! Aaaa.
Ofiara Boxdela siedzi i słucha sobie Coco Chanel.
Frajerzy je, frajer 4, dobra, wypierdajcie, dziś konfidenta, no to twój dzień jest, to twój dzień jest dzisiaj, super, to już jakaś szmata, coś to będziecie sami zaraz grać z rybą, a nie ja będę grał, jeba, śmiecie. Takich śmieci do normalnych ludzi to nie powinni w ogóle dopuszczać. Takich ludzi jak wy to powinni kagańcem do ludzi dopuszczać normalnych, bo to się nie da. Ale że co znów? Nic, no jakieś śmiecie przychodzą się coś prują, człowieku. Człowieku, naprawdę, nie wiem, jakieś terapie powinny być dla tych debilnych. Człowieku, bo to nie jest normalne, ty. Szmata wstaje 10 rano, człowieku, w sobotę, a szmata już wstaje.
Nie, to prawda akurat, że ziomek wstaje o 10 rano i pisze tak wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Konfidenta. To jest trochę no akurat tutaj się Akurat okej, tutaj jak jestem w stanie się zgodzić.
Jakaś i się pruje. Jak ci źle w życiu swoim, to zmień coś, żeby było lepsze, bo to, że ty się szmato mnie przez internet, to jutro i tak ci stary do wyra wejdzie znowu. I to nic nie zmieni.
Klasik.
Naprawdę. Skąd takie w ogóle coś ma w ogóle podejście do normalnych ludzi? Przecież to nie powinno być. Bo ja to się zastanawiam, czy ci rodzice w ogóle świadomi, jakie oni głąbów do ludzi innych wypuszczają, człowieku, i się ludzie muszą użerać z nimi, człowieku. Nie ma tego duo wypierdalać. Ja chodzę normalnie do ludzi szmato i ja nie robię takich rzeczy jak ty, że wyzywam ich. Po prostu traktuję normalnie drugiego człowieka z szacunkiem, ale jak ty szmato jesteś taka, to do widzenia. Co się stało? Gówno się stało. Stąd stąd szmaty je pierdol, kurwa. Grać se w gierkę, chłop normalnie specjalnie w ciebie się... Człowieku. A to jakieś pretensje mają, kurwa, ty.
Uchim szanowny panie Kamilu, twój kolega, z którym jesteś umówiony na challenge, na ciebie oczekuje, a nie dałeś mu znaku życia, może mu odpiszesz 5 złotych.
Ja mu napisałem, że nie gram, mordo, no.
Jak się nazywa taki ziomal, co robił drinki, koktajle? Taki kanał, fajny ziomek. <gasps> Nowa Wersow! Nowa Wersow! O, Randombruce, Influ News. Ja ile rzeczy do oglądania. Pięknie, pięknie. O, Ariel posikał się w nocy, a to rok temu. Mój bar?
Zest z cytrynki. Wygniotę moją cytrynkę. Potrzebuję około 20 ml. 40 ml Jacka, 20 ml cytryny i 10 ml, co dodam od razu, syropu cukrowego.
Ej, gdzie kupię taki ten? Ja go kiedyś miałem, ale go zgubiłem. I co, to tyle?
Wszystko dokładnie wstrząsam z lodem.
Po co mi to? No dla beki.
I odcedzam do mojego niskiego szkła,
A co, jakże z lodem i do lodu?
wypełnionego świeżym lodem. Jeżeli chcecie, możecie whisky sour robić z angosturą, z białkiem. Ja osobiście nie jestem fanem tej skomplikowanej wersji. Dla mnie to, co proste i smaczne, jest wystarczające.
Tylko tyle? Komentarze? Po co komentarze?
Koktajlu, wokół którego krąży wiele pytań. Po pierwsze, jaką whisky użyć? Po drugie, czy w końcu dawać białko?
On jest gejem? <laughs> Odwieczny dylemat Mamona! <laughs> Ja nie idę chyba, a no to spoko. Dobra, to do zara.